Redakcja arhn.eu wspiera sklep OleOle, fani gier i technologii.
arhn.eu.
W odwrót! Już! Są wszędzie!
Potem jak Doom Slayer zadał potężny cios siłom piekła na Marsie, demony kontratakują ze zdwojoną mocą, przejmując dużą część ziemi. Cóż zrobić? Czas wsadzić strzelbę do kieszeni i odnaleźć kapłanów, którzy dowodzą skorumpowaną armią ciemności. Weźcie ze sobą parasole, bo prognoza pogody przewiduje siarczyste opady posoki. Doom Eternal to niemal bezpośrednia kontynuacja rebootu tytułowej marki z 2016 roku. Znów wcielamy się w ubranego w zieloną zbroję złodupca i najpierw strzelamy, potem pytamy, masakrując tysiące potworów na obszernych mapach. Jestem całkiem na świeżo z Doomem, bo przypominałem go sobie ostatnio na potrzeby opracowywanych materiałów i pierwsza myśl, jaka przeszła mi przez czerep, to wow, ta gra nadal trzyma się świetnie i nie wiem, co jeszcze można by zrobić, by ją usprawnić. No i okazuje się, że można było zrobić bardzo dużo. Eternal to w tej samej mierze gra podobna do rebootu, co zupełnie od niej odmienna. Szczerze mówiąc, grając miałem wrażenie, że dużo bardziej zrobił się z niej teraz Quake 3 niż klasyczny Doom i muszę przyznać, że cholernie mi się to spodobało. Na pierwszy rzut oka wszystko jest takie samo. Doom Slayer biega po olbrzymich mapach, znajdując klucze do zamkniętych drzwi i robiąc pastę z oślizgłych beboków szerokim wyborem spluw. Ale niemal każdy aspekt został przeprojektowany na bardziej bądź mniej subtelne sposoby. Na przykład z arsenału, dzięki Bogu, całkowicie zniknął bezużyteczny pistolet i teraz podstawowym gnatem jest ikoniczna strzelba. Niemal każda broń ma nadal po dwa alternatywne tryby strzału z możliwością ich ulepszania. Do wyboru mieszanka starych dobrych pukawek i kilka nowości. Powraca wyrzutnia rakiet, ulepszona super strzelba, chain gun czy niezastąpiony BFG, ale Slayer zyskał też kilka nowych sztuczek, w tym dostęp do laserowej balisty, która może strzelać jak dawne działo jonowe, ale też na przykład produkować zabójcze podłużne ostrza przecinające na pół całe stadka wrogów. Fajnie. Nie każdemu spodoba się kierunek, w jakim poszedł Eternal, bo wydaje się, że zamiast kroczyć pewną ścieżką narysowaną przez Dooma, zrobił trochę niespodziewany skok w bok. Kojarzy mi się to mocno ze zmianą tonu, jaka miała miejsce między marvelowskim Thorem a Thorem Ragnarokiem. Eternal to taki Doom po paru piwach, gdzie autorom kompletnie puściły hamulce i wszystko jest potraktowane z lekkim przymrużeniem oka i ostentacyjnie wyolbrzymione, żeby pokazać, że to wszystko i tak tylko gra wideo. Dlatego na przykład zmieniła się mocno dynamika starć. Doom, jak się okazuje, był grą dość powolną, zmuszającą do taktycznego zarządzania amunicją, stopniowego leczenia się, omijania ataków itd.
W Eternal Slayer jest w zasadzie niepowstrzymanym Terminatorem. Po podwójnym skoku oryginału paleta ruchów poszerzyła się o szybkie doskokowe uniki wykonywane w powietrzu bądź na ziemi, które powodują, że bohater porusza się teraz po arenie jak baletnica. Jest dużo szybszy, bardziej zwinny i wspinanie się gdziekolwiek nie stanowi najmniejszego problemu. Walkę w pionie ułatwia nowa zdolność wspinaczki, wykorzystywana również w sekcjach platformowych, rurki, których można używać do odskakiwania oraz częste wykorzystanie na arenach quake'owych bounce padów wystrzeliwujących grającego w powietrze. Tak więc gra nagradza teraz nie tylko za unikanie strzałów, ale przede wszystkim zachęca do wykorzystywania aren jak małpiego gaju do ekspresowego przemieszczania się na taktyczne pozycje. Mam wrażenie też, że Eternal jest od Dooma zwyczajnie trudniejszy. Znajdźki z amunicją są sporo rzadsze, a magazynki opróżniają się w ekspresowym tempie. Gra zmusza tym samym do grania w sposób bardziej agresywny, bo naszym głównym źródłem odzyskiwania zdrowia, amunicji i punktów zbroi są teraz umiejętności specjalne. HP, jak poprzednio, odzyskujemy korzystając z widowiskowych finisherów nazywanych zabójstwami chwały. Powraca piła łańcuchowa, którą w jedynce mogliśmy wyciągać z wrogów amunicję, ale jej działanie zostało tu drastycznie zmienione. Teraz nie musimy wyjmować jej jak normalnej broni, wystarczy wcisnąć przycisk, by rozpłatać dowolnego demona i natychmiastowo wrócić do używania poprzedniego gnata, co czyni korzystanie z niej znacznie wygodniejszym. Zmiana ta musiała nadejść, bo to nasza główna metoda na odzyskiwanie nabojów. Pierwszy kanister paliwa pozwalający użyć tego ataku na słabszych wrogach automatycznie regeneruje się teraz co parę sekund, dzięki czemu zawsze mamy dostęp do niewyczerpanego źródła amunicji. Aby pokonać większe demony, trzeba uzbierać ze znajdziek na mapie 3 kanistry, co załatwi jednym strzałem prawie wszystkie czarty, prócz największych z paskud. No i jest też trzecia nowinka. W Eternalu potworki możemy podpalać, korzystając na przykład z zamontowanego na ramieniu miotacza ognia. Jarające się demony nie tylko pachną jak bekon, ale upuszczają również porcje dodatkowej zbroi, dopełniając w ten sposób miłosny trójkąt uzupełniania wszystkich podstawowych statystyk gracza. I te zmiany mają skłonić Slayera do bycia w ciągłej ofensywie, bo demonom bardzo łatwo jest nas otoczyć, więc chcąc nie chcąc do odzyskiwania zdrowia trzeba raz za razem walić glory kille, a wiecznie brakującą amunicję wyciągać z flaków diablików piłą. By trochę zrównoważyć poziom trudności, wprowadzono też dodatkowe życia, które podnieść można z ziemi jako znajdźki, a które wskrzeszają gracza, gdy jego zdrówko spadnie do zera. Dopiero po ich stracie wracamy do ostatniego checkpointa.
Nie do końca mi się one jednak podobają, bo wyobraźcie sobie, że wchodzicie na arenę z 5 życiami i tracicie je wszystkie. Koniec gry, spróbuj znowu. Sensownym byłoby, że cofając się do punktu kontrolnego wracamy do życia znowu z 5 życiami, prawda? No niestety tak nie jest. Życia są jednorazowe i po ich utracie nie odzyskuje się ich nawet po powrocie do checkpointa, co jest trochę dziwne, bo skoro za pierwszym razem 5 żyć nie starczyło grającemu na pokonanie armii, to z jednym nie będzie to wcale łatwiejsze. Jest to trochę dziwne podejście do tematu starego jak gry wideo i chyba ogólnie po prostu wolałbym, żeby ich nie było, bo poza przypadkowym ratowaniem skóry raz na ruski rok są z grubsza bezużyteczne. Od strony gamifikacji, jak w poprzedniku, mamy też RPGowe opcje rozwoju bohatera znajdźkami poprzez wykonywanie przypisanych do plansz wyzwań. Możemy tak zwiększyć ilość maksymalnego zdrowia, zbroi czy pojemność magazynków, zyskiwać nowe umiejętności bojowe oraz ulepszać i modyfikować broń. Sporo zmieniło się też w demonicznym królestwie zwierząt. Nowością jest wprowadzenie konkretnych słabych punktów poczwar. Jeśli się ich nauczymy, eksterminowanie szkodników stanie się sporo prostsze. Na przykład kakodemona nakarmić można granatem, co automatycznie czyni go podatnym na zabójstwo chwały. A przy okazji, jeśli chcecie zrozumieć, jak słodko niepoważnie traktuje się Eternal, posłuchajcie towarzyszących tej animacji efektów dźwiękowych. Arachnotronom wysadzić można teraz działko, by zmniejszyć ich możliwości bojowe i tak dalej. I nie są to raczej sugestie, a rekomendacje działań, bo wszystkie demony to teraz naprawdę upierdliwe i zwinne skurczybyki, które w mgnieniu oka zmasakrują naszego chłopca, jeśli nie będzie się miało trwałej kontroli nad sytuacją. I choć większość tych zmian jest jak najbardziej na plus, w miły sposób urozmaicają rozgrywkę Eternala, to jest jeden skurczysyn, z którym id Software moim zdaniem przesadziło. Najeźdźca. Nienawidzę tego żłoba. Nie wiem, kto wpadł na pomysł, żeby wrzucić do gry superagresywnego mobka, który jest niezniszczalny, na którego nie działają specjalne umiejętności i którego nie da się zabić nawet bronią ostateczną. To taki typowo solsowy koleś, którego trzeba pilnować, obchodzić się jak z jajkiem i strzelać tylko, gdy zaświecą mu na zielono oczy, bo tylko wtedy jest wrażliwy na ataki. Na najwyższych poziomach trudności z każdym takim jednym mobkiem męczyłem się nawet po parę minut, bo cholerze nie chciały się palić te pieprzone oczy i doprowadzało mnie to do szału. Pewnie jest na niego jakaś inna metoda, choć w kodeksie gry, gdzie pokazują się słabości demonów, on nie ma podanej żadnej. I na szczęście walczymy z nim tylko kilka razy, więc nie zdążył mi napsuć krwi aż tak bardzo, ale no zwyczajnie nijak mi on do tej gry, gdzie zazwyczaj liczy się prędkość i agresja, nie pasuje i rozbija tempo zabawy. Takie moje zdanie, rzekłem.
No więc zostało nam jeszcze omówienie technologii i eksploracji. Testowałem na PC-cie i byłem zaskoczony, że gra wyglądająca tak ładnie bezproblemowo śmigała na moim komputerze na maksymalnych detalach w 4K i 60 fps-ach. Tak, korzystam z mocarnej konfiguracji, ale poprzedni i już nieźle zoptymalizowany, szczególnie pod Vulkan Doom, chodził na tym samym sprzęcie gorzej. W wielu grach, niezależnie od konfiguracji, płynne 4K na wysokich to nadal marzenie ściętej głowy. Grałem też na konfiguracji parę poziomów słabszej i gra, oczywiście ustawiona odpowiednio graficznie, chodziła bez zarzutu, więc liczę, że id nie pokpiło pecetowego portu. Na uwagę zasługują również wyjątkowo krótkie czasy ładowania poziomów i samej gry. Z SSD loadingi całych obszernych map nie przekraczały kilku sekund, a przy cofaniu do punktu kontrolnego czas ten był jeszcze krótszy.
Jak to jest możliwe? Człowiek nie może przejść tych wrót, to jest...
Ma też sporo więcej przerywników na silniku gry. Są ciekawsze i bardziej dynamiczne niż hologramy jedynki i często oglądane z perspektywy trzeciej osoby. I nareszcie można je też kompletnie pomijać wciśnięciem przycisku, jeśli chcemy sobie tylko poszczelać. Więc i zwolennicy, i przeciwnicy gadania w Doomie będą zadowoleni. Ja sugeruję je oglądać, bo zamykają sporo luźnych wątków jedynki. Grę ogrywać można z polskim dubbingiem i napisami, ale przynajmniej wersję steamową można też przełączyć z powrotem na angielski, co też powinno uradować wszystkie obozy. Wspominałem chwilę wcześniej, że Eternal to taki Thor Ragnarok marki i oprawa audiowizualna jest tego najlepszym przykładem. Srebrne laboratoria i pomarańczowe piaski Marsa ustąpiły miejsca dużo bardziej różnorodnym miejscówkom. Jest kolorowo i zaskakująco wesoło. Jasne, nie zabraknie ruin i badawczych kompleksów, ale dużo więcej jest tu widoków żywych i organicznych. Czy to w postaci zielonych dżungli, skutych lodem wysp, czy znów bardzo quake'owych, mięsistych, tętniących, demonicznych narośli. Ze wszystkim ślicznie komponuje się bardzo growa ścieżka dźwiękowa, od plumknięć interfejsu za każdym razem, gdy zregeneruje się jakaś zdolność, przez m.in. heavy metalową muzę, po komediowe wręcz efekty dźwiękowe, Eternal sprawnie waży powagę i humor. Mapy są olbrzymie, tak średnio po godzinę na planszę, łącząc się do około 15 do 20 godzin kampanii w zależności od wybranego poziomu trudności i tego, jak bardzo zależy nam na eksplorowaniu. A zwiedzać warto, bo na każdej planszy poukrywanych są dziesiątki sekretów do odnalezienia, w tym figurek potworów, dyskietek z cheatami czy baterii, którymi zasilać możemy nasz nowy centralny hub fortecę. Ta też sama w sobie kryje mnóstwo easter eggów, których nie chcę psuć, więc warto sobie pozwiedzać we własnym zakresie.
Do raz ukończonych plansz możemy wracać do skutku, by wymaksować poziomy, a i po napisach końcowych nie zabraknie zajęć. Bramy Slayera kryją super trudne wyzwania i na wojownika, który ukończy je wszystkie, czeka sowite wynagrodzenie. Poziomy mistrzowskie to nowe remiksy mapek, które mają przetestować umiejętności nawet najbardziej zaprawionych w boju wojaków, a im więcej bonusów odblokujemy, tym więcej zabawek kosmetycznych dostaniemy. W menu głównym personalizować możemy swoją broń, skórki, jakie założymy na demony, a na ekranie tytułowym czeka na nas mała diorama, na której ustawić możemy i upozować swojego ulubionego Pokemona. To wszystko bez jakichkolwiek mikrotransakcji. Gra nie wydaje się mieć ich w ogóle, więc wszystkie nowe skórki i figurki będziecie zarabiać po prostu grając. Choć wygląda na to, że Bethesda i id planują jakiś darmowy system sezonów, gdzie granie w grę w odpowiednich miesiącach daje dostęp do konkretnych bonusów. To pewnie ma wpinać się w tryb multi gry, ale tego nie dane mi było przetestować, bo serwery ruszą dopiero po premierze. Dla mnie to żaden problem, bo jestem graczem rdzennie singlowym i Eternal ma dla mnie zawartości dość i jeszcze trochę, ale jeśli czekacie na niego dla multika, weźcie pod uwagę, że jest to na ten moment terra incognita. Niezależnie od serwerów natomiast, jeśli gramy z aktywnym połączeniem sieciowym, gra poprosi nas o zalogowanie się na konto Bethesdy. W ten sposób odblokuje się szereg bonusów dla posiadaczy innych części gry. Niestety, przynajmniej w wersji przedpremierowej nie widziałem opcji, żeby pominąć logowanie, więc wydaje się być ono obowiązkowe. Ale sprawdziłem i gra startuje normalnie i pomija to okienko przy graniu w trybie offline, więc na szczęście nie ma żadnego wymogu stałego podpięcia do internetu. Dla mnie Doom Eternal to absolutny hit. Jego największa zaleta, czyli czerpanie garściami z elementów Quake'a 3, uczyniła go grą jeszcze bardziej dynamiczną, kolorową i co tu dużo mówić, po prostu przyjemną. Wróciłem po Eternalu na chwilę do poprzednika i wow, nie mogłem się przyzwyczaić do tego, ile wolniejsza i ślamazarna jest w bezpośrednim zestawieniu 2016. Nie wszystkim musi się ta zmiana podobać, choć Doom, no może poza trójką, nigdy nie traktował się jakoś szczególnie poważnie. Ale dla mnie jest to gra praktycznie pod każdym względem od poprzednika lepsza, większa, pozbawiona niepotrzebnego zapychacza i bezogródkowo skupiona na zmaksymalizowaniu satysfakcji z mordowania piekielnego miotu. Na szczęście id najwyraźniej dowiozło i te parę miesięcy opóźnienia wyszło projektowi jak najbardziej na dobre.